Bonjour, dzień dobry, nazywam się Daniel Pielucha, jestem malarzem, który przyjechał do Paryża po brązowy medal na tegorocznym salonie Art Capital. Jest, znajdujemy się w ratuszu piątej dzielnicy paryskiej przy placu Panteon. Właśnie była uroczystość wręczenia medalu, kulminacja tegorocznego salonu. W dziedzinie malarstwa dostałem ten brązowy medal. Przyznanie brązowego medalu tu w Paryżu to kompletne zaskoczenie i, i takie radosne, bo dwa lata temu byłem pierwszy raz, uczestniczyłem, e, przeszedłem eliminację, bo tu się kwalifikuje pracę na ten salon. Obejrzawszy ten dwa lata temu salon, nie liczyłem na jakikolwiek sukces, a tu w tym roku brązowy medal, to znaczy, że tu się znają na malarstwie, na sztuce. To takie pozytywne dzisiaj. Pokazałem tu obraz Kuglarz i może dlatego, że on był takim moim nadrealizmu polskiego, takim zaangażowanym obrazem, zwrócił na siebie uwagę, z czego się cieszę. Kuglarz to już sam tytuł e, trochę interpretuje to, co na nim jest. Warto go zobaczyć na żywo. E, obraz, który powstał w przeciągu, pomysł na ten obraz ostatnich lat. Dużo się dzieje w świecie i to są zmiany, moim zdaniem, takie godne, godne udokumentowania w sztuce szczególnie, która wymaga pewne, pewnych przemyśleń, pewnego dystansu do, do wszystkiego, co nas otacza wkoło i, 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 i z czym się boksujemy na co dzień. Jest to taki obraz, odnośnik do, do wszystkich takich, myślę, makropolitycznych zmian w świecie. A więc i, i, i pandemia, i te wszystkie zielone łady, i wojny. I czujemy taki dyskomfort, który, który mm, osobiście mnie no, zabolał, bo, bo podjąłem ten temat. Bardzo się cieszę, że obraz wzbudził zaufanie na, na tegorocznym Art Capital i, i, i się, w ogóle pięćdziesiąt tysięcy ludzi w ciągu dwóch dni przewinęło się i, i dwa i pół tysiąca artystów, więc jeśli obraz tylko zainteresuje, to już jest sukces. Nadrealizm polski, bo tak nazywam sztukę, którą uprawiam, na co dzień pokazuję w Pałacu Męcińskich w Działoszynie, gdzie mieszkam i, i w Polsce oczywiście. I, ale teraz takim, to jest związane z tym sukcesem międzynarodowym, wypadałoby otworzyć się znowu na szerszą publiczność, a więc niewykluczone, że zrobię wystawę we Francji, w Paryżu.